Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Wronek, witaj.
Witam, witam, witam serdecznie, miło mi poznać.
<laughs> Jak tam się czujesz po konfrontacji z Tomkiem Olejnikiem?
No nie wiem. Trochę z, chyba za mocno troszeczkę poszedłem, ale... No.
<laughs> Nie boisz się walki z Sigmą?
No nie, no mega się boję, ja go się, ja się go boję, bo to jest generalnie Sigma Freak Fightów i wydaje mi się, że leciutko może być ciężko, nie?
No ja się nie dziwię, ja się... Dziwię się, że wziąłeś taką walkę.
No bo on jako legenda może pokazać mega dużo, ma doświadczenie, nie jest cięższy, wyższy, jest Sigmą przede wszystkim, co mu daje plus dziesięć do offensive, wiesz, buffy ma postaci przez to.
No. Z Sigmą. Żeby tylko dziesięć. No dokładnie.
No i co?
Cały internet za nim.
No, dok- dokładnie, cały internet jest za nim. No, człowieku.
Dobra, jak to jest z tym twoim boksem? Trenowałeś coś, czy nie trenowałeś? Jak to wygląda?
Trenowałem, trenowałem od, od małego, yy, od trzynastego roku życia, z przerwami.
Ile? Aha. Okej. Czy już dwa lata trenujesz? Nie, bo się śmieję, bo mówią, że, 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 że dziecko, nie?
No tak, że dzieciaczek, no wyglądam jak dziecko, nie wiem, może to dobrze, może to źle.
No. Czemu dobrze, no.
No wydaje mi się, że spoko, nie?
Każdy kiedyś będzie chciał wyglądać młodo.
No, no bez kitu.
No.
Yy, a z tym boksem, no długo trenuję, trenowałem bez przerwy, trenowałem yy, tak, yy, no z kilka dobrych lat trenowałem i, i, i w wieku piętnastu lat, piętnastu, szesnastu przestałem na rzecz streamowania i sobie trenowałem tak w kratkę i od teraz y, zacząłem znowu mm, do walki właśnie.
To ile lat już? Ale z pięć? Okej. A jakieś zawody były? Czy tylko trenowałeś? Były, były, już, już widzę. Były, co? Ile miałeś?
Nie pamiętam, bo byłem chyba za młody, wiesz?
Nie, no dobra, już teraz i tak jest do walki, już Olejnik podpisał, już się nie wycofa.
No nie, no, no były tam jakieś coś tam, coś tam było kiedyś dawno temu i nieprawda.
No ile, ile?
No nie wiem, no byłem młody, więc to się nie liczy, nie?
No ile, no było.
Bo miałem, miałem, no młody, ja dalej jestem młody, ale byłem młodszy, nie?
Wszystko się liczy. Wiesz co, no to jeszcze lepiej jak byłeś młody, to znaczy, że łatwiej się wsiąka technikę, nie?
No to w sumie to prawda, no.
No.
Ok.
Na siłce zawsze można zrobić masę i siłę uderzenia, ale techniki, trudniej opanować technikę w wieku trzydziestu lat, a trudniej, a łatwiej w wieku tam, nie wiem, ośmiu czy siedmiu, nie?
No.
Ile miałeś?
No to prawda, to jest zdecydowanie prawda, nie?
To ile było tych startów?
Kilka.
Kilka?
Może, no, kilka.
Może kilkanaście?
Nie, kilka, kilka, no coś, no, coś takiego.
Tak? Ale były ambicje, żeby pójść to tak w stu procentach?
Były, były, bardzo, właśnie miałem takie ambicje.
Tak? O.
Widziałem właśnie, też udzielałem gdzieś indziej wywiadu i mówiłem to samo, ale widziałem, że ludzie mnie zjechali za to, że miałem marzenia być mistrzem świata, bo kiedyś chciałem być.
Zjechali cię za to, że miałeś marzenia być mistrzem świata?
Ta, że kur...
Za to cię zjechali?
no, że o kurwa, on to nie wie, co to jest prawdziwy trening, no nie wiem, no.
No jeżeli to, co ja trenowałem i to, co trenuję, to nie był prawdziwy trening, no to kurwa nie wiem, to chyba, to chyba napierdalania z kijem w głowę to jest prawdziwy trening.
A kiedy takie wywiad dałeś, że cię zhejtowali? Ostatnio czy dawno?
Ostatnio, ostatnio jakoś dałem.
Stary, to chyba właśnie dobrze, że miałeś ambicje być najlepszym, nie? To nie po to się trenuje, żeby...
No też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje, no nie wiem, no ciężko mi określić, nie, no w sensie, no co, mi się wydaje, że to dobrze, no ale no ludzie są dziwni, nie, po prostu.
No, też mi się tak wydaje. Też fajnie streamować, zarabiać na tym kasę, ale wydaje mi się, że jakbyś miał możliwość, to byś wolał tą sportową stronę pójść, co? Trochę teraz żałujesz pewnie.
Czy żałuję? Nie, nie żałuję, bo kocham swoich widzów w chuj, wiesz?
Nie?
No to poznałem, no w sensie poznałem, yy, to co sobie przeżywam z tymi widzami już tyle lat, yy, tyle lat, no z trzy lata, yy, no to no po prostu yy, bardzo, bardzo lubię tych widzów, lubię z nimi siedzieć, więc nie żałuję na pewno, ale mm, nie ukrywam, że żałuję na pewno tego, że nie trenowałem yy, regularnie, nie?
To już wiesz. Okej.
Bo zawsze dobrze jest być w formie.
No dobra, jak teraz wróciłeś do treningów, to te automatyzmy zostały i łatwiej ci było, łatwiej, co było?
Zostały, no. Zostały, zostały. Było wiele łatwiej, w sensie no łatwiej. Yy, jedyne co musiałem wrócić to kondycję, nie?
No łatwiej. Okej.
Ja, a, a mm, technicznie yy, tylko trenowałem kombinacje jakieś yy, do, wiadomo.
Już się nie dziwię, czemu te kursy są takie niskie na ciebie, co?
<laughs> No.
Jeszcze spadną na pewno.
No nie wiem, zobaczymy, nie? Wydaje mi się, że zawsze tak jest, że po media treningu, nie?
Mhm.
Spadają ten... No mam taką jedną kombinację yy, wyćwiczoną. Mm, to się... No, albo nawet nie, dobra, nie będę gadał, nie będę nic zdradzał.
No dobra, jak oglądałeś walki Tomka Olejnika, no jest dużo wyższy, też będzie cięższy.
No. No.
To powiedz mi, on zrobił na tobie jakieś wrażenie?
Nie. Nie, nie, no kurwa, no każdą walkę praktycznie przegrał, chyba wygrał jedną, nie? Nie, dwie. Znaczy jedną, która się wliczała w rekord.
Wy, może przegrywał yy, na papierze, ale w walce wieczoru na Fejmie ostatnim, no to na pewno wygrał serce, serca widzów. Bo Sebastian Fabijański skapitulował, a on na placu boju został i się, i się bił.
No wygrał dlatego, że ludziom było go szkoda. No to by wygrał, no nie wiem, no.
Stary, co ty gadasz? To jest Sigma.
Ale zawsze, no wiesz, nie no, pra- <laughs> patrząc prawdzie w oczy, no kurwa, wiesz.
Czy nie widzisz zagrożenia?
Ja też byłem za nim, ja też byłem za nim, stary, ja też go lubiłem wtedy, nie? No ja mu kibicowałem, dopóki nie podpisałem kontraktu, no to wiadomo, kibicowałem mu, bo no wydało się właśnie taki zbłądzony ziomek, co miał szansę wrócić właśnie do zarabiania po prostu siana i może odzyskania trochę klautu, a, ale kurwa, no po prostu okazało się, że to jest zjeb. No ja go...
Dobra, a, a jak się czujesz, jak Olejnik nazywa cię psem bungee i tak dalej, i tak dalej?
No nie wiem, lata mi to koło chuja, tak powiem, no bo nie wiem, no dla mnie to jest dziwna ta kultura wyzywania ludzi od psów, nie? Ja go nazywałem psem tylko i wyłącznie dlatego, że zaszczekał y, u mnie na streamie przez to, że ze mną przegrał, nie?
Mm.
A mm, on mnie nazywa psem bungee dlatego, że ja go nazywałem psem. Kurwa, no ja nie wiem, nie wiem skąd, no, no on mnie wyzywa psem dlatego, że mam przyjaciół, z którymi robię content w internecie, no to kurwa ja nie czaję tego, nie.
Ale mimo wszystko większą kosę Olejnik ma z Tuszolem.
No chyba tak. Nie, no to dlatego, że Tuszol jest taki, że mega łatwo go wyprowadzić z równowagi.
No właśnie się zdziwiłem, nie wiedziałem, że on jest taki impulsywny.
Jest taki, no jest taki, jest taki. E, nie, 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 właśnie to Olejnik bardziej udaje.
Czy to nie jest udawane to, co on mówi do Olejnika, że wyskakiwanie nie jest...
Yy, pisał do Tuszola, że to tylko performance, tutaj ten, ten.
Pisał do niego?
Ta, no to jest taki, no to jest kurwa lesz, nie?
Nie? Aha.
No to jest gościu, co szuka chuja do dupy, no...
Kreacja, tak? <laughs> Co? Nie, nie, nie.
No kreacja, powiedzmy, że to jest kreacja po prostu jego, nie?
Nie.
No... Taka dziwna trochę, wydaje mi się, że próbuje naśladować yy, poczynania Natana Marconia, bo Natan Mar...
Okej. Kopiuję go, tak?
Ta, no, może nie, że kopiuje, ale próbuje y, kon kontrowersją wzbudzić z, z swoje zainteresowanie, nie?
Mhm.
Na przykład, no, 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 mniej więcej tak to widzę.
No coś w tym jest, nie? A powiedz mi, bo to mnie ciekawi, kto ma mocniejszy fanbase twoim zdaniem, Bungee czy xayoo Industries? Bo są dwie mocne grupy, duże, duże zasięgi, nie?
Kurwa, ciężko powiedzieć.
Bo to mnie ciekawi akurat.
Ciężko powiedzieć, nie no, wydaje mi się, że większy ma Bungee.
Tak?
No, fanbase, wydaje mi się, że ma, no, no oczywiście, że tak.
Jesteście taką mocniejszą grupą społecznością niż xayoo Industries?
No wydaje mi się, że na pewno, no chłopaki działają na YouTubie, e, mają milionowy kanał, wyświetlenia są też tak na takim poziomie, że no są mocne.
Mega mocne, mega mocne. Ostatnio sprawdzałem, no. Aż się zdziwiłem, nie wiedziałem, że aż takie.
Chłopaki, chłopaki jedyne gdzie działają teraz to na Twitchu. E, no i wydaje mi się, że mają mocny fanbase, nie można im odmówić tego. Ja...
Też dlatego chciałem porównanie takie.
My się w ogóle z chłopakami bardzo lubimy też, żeby nie było, nie?
Mhm.
E, ale no...
No ale jest Twitter, podzie- czy Twitch podzielony między was a...
Nie, jest tak, że nasze community się nie lubią, nie?
Nie? O.
Nasze community się nie lubią. Zawsze jak ktoś od nas...
Właśnie suchar, mokry suchar na nas tak patrzy. Nie wiem, czy, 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 obser czy obserwuje, czy, czy z takim, wiesz, na czutce.
Ktoś... Ktoś, ktoś, ktoś od nas przychodzi zawsze na czat do chłopaków, to zawsze jest wypierdalaj, coś tam, coś tam, no.
Tak?
U nas tak samo.
A to jak, jaki wy macie przelot z chłopakami z xayoo Industries?
Lubimy się bardzo, na przykład z Lukim y, mega się lubimy, często też gadamy. Y, w ogóle no ze wszystkimi chłopakami się mega lubimy.
To by była fajna walka. Ktoś, na przykład ty, na kogoś z xayoo Industries, bo...
No myślę, że bardzo bym chciał się bić z Davidkiem, nie?
Aha.
Mega bym chciał się bić z Davidkiem.
Z tibijskim zadymiarzem, tak?
Bardzo bym się chciał, bo myślę, że to by było fajne, bo my jesteśmy we dwójkę takimi małolatami, nie? I właśnie też z dwóch grup na Twitchu. Myślę, że to była mega fajna walka.
To by było fajne, bo takie podzielenie Twitcha by było wtedy, nie? Mocne.
No, no, myślę, że fajna by była ta walka, to by było w porządku. Eee, ale, ale, ale no, Dawidek się nie chce zgodzić, nie?
A będzie sektor Bungee u ciebie na walce? No musi być, bo jeszcze dużo się bije.
No właśnie, no. No będzie, no będzie, no. Wiesz, chyba nie usuną y, sektora przed, przed walką Tuszola, nie?
Chyba nie, nikt nie miał tak mocnego dopingu jak dzinold i jak Bandura, nie? Podczas swoich walk.
No my mamy najlepszych widzów. To jest po prostu, to tyle, my mamy najlepszych widzów.
No to co? Jaki los czeka Tomka Olejnika, powiedz jeszcze.
Zginie marnie, fuck tego.
To czekamy, dzięki.
<laughs> Dzięki ci bardzo.
<laughs> Dzięki.